Dzisiaj będziemy robić e, parodię Stitcha.
Co?
Ja to ja wychodzę.
A kto będzie tą muzyką?
Pitrucha? He.
Podwójnie mnie życie skrzywdzi, stary, będę kobietą jeszcze.
Możemy coś innego nagrać. Zróbmy kulik V R czata, jak mówiłem.
A.
To było dobry pomysł.
Kulik, kulik.
Zamknij pizd.
Wy wszyscy wchodzicie na V R-ach?
Nie.
Jeżeli ty nie wejdziesz na V R z Sirvenem tym zajeb, to od razu wysyłam ci fakturę i płacisz mi tyle za V R-kę.
Czy co, masz być główną postacią i nie być na V R-ach jedyny?
Przecież tak Stitch jest nieruchomy, debilu je...
Debilu.
<laughs> Stitch akurat miał udar i nie rusza się.
O.
Zróbmy Stitcha na wózku po udarze. Dzisiaj będę E-Boy Elmo, co tam sądzicie? To jest ten, ten, ten E-Boy Elmo, ale on ma zajebiste łapy. Patrz, normalnie jak człowiek ma, widzisz to?
Jakie mięśnie, daj dotknąć, daj dotknąć.
Eee, masz łapie.
O Jezus, nie mieszczą mi się palce, nie mogę tak więzień żyć. Jakie duże, jakie duże. Chyba muszę zrobić drzewem.
Co ty masz za strój?
Nie wiem, potrzebuję lustra.
Tato? Tatuś, daj mi mleczka, tak jak lubię, proszę.
Jestem pingwin.
Ale mam łapy.
Proszę spójrzcie na mnie.
Spie.
Pudi, pudi.
Jakie jest schronisko dla psów po angielsku? Shelter.
Komisariat.
Schronisko.
Komisariat.
Commissariat.
Boże, jaki ty jesteś piękny tym Elmo. Boże, jaki ty masz mięśnie.
Weź przestań, weź przestań.
Pożycz mi ten awatar, będę walił koń.
Kurwa.
Jest Animal Shelter i jest normalnie Lilo i Stitch. To chyba znak. Tak. Tej mapy nic nie ma.
Tak. Kurwa, Dawid, zobacz, co tutaj
Prasę go dzisiaj nagrywki.
Nie, zaproś mnie, zaproś mnie.
jest. Dawid, Dawid, zobacz, co tutaj jest za górką.
Co?
Zobacz to.
Kolejna górka!
Nic nie ma.
<laughs>
Pet Shop, czekaj.
To działa dalej? Po to Michael Jackson! I do tyłu! Umiesz tak? Śmieciu?
SIRVEN umie zrobić tak jak Michael Jackson?
<laughs>
Chciałem zobaczyć, czy potrafi umieć.
Maciu.
A, myślałem, że czy potrafi dotykać dzieci.
<laughs>
<laughs>
Ja pomyślałem o zmianie koloru.
O!
Uuu, poczekaj, tańcz tak.
Gdzie wy jest? <laughs>
Uuu, nie.
Tańcz!
Czujesz troszeczkę pikanterii?
Das mnie oczy szczypią.
Ej, to są pytania. What would you like to change in your life? You.
Which movie or series should get a sequel?
Osiedlowy patrol, V R chat. Yeah.
Yeah, let's go.
<laughs> Yeah.
What is your favorite... Tak.
<laughs>
Have you ever been invo... A, in, involved. Myślałem, że isolated. Myślałem, że będzie śmiesznie.
<laughs>
Co tu jeszcze?
If you could become a magical girl, what be your weapon?
O!
D <laughs>
Pąk!
Takie dwumetrowe, normalnie strzelasz i kwasem pluje. Strzeliłbym do ciebie, misiu, takim strzeliłbym. No tak.
Zapierdol we mnie! Kucym, kucym!
No chyba ci nie pykło, co? Udawaj głowę.
Poczekaj. Czekaj, tu tak stanę.
Ten, musisz, <laughs> musisz kucnąć chyba.
Wow!
Jeba.
Co ty grasz Simon Says?
Kurwa zjebałem, rozproszyłeś mnie.
Dawaj, gramy w szachy, gramy w szachy.
Bije konia.
Ja jestem białym i bo czarnych się boję.
Tu idziesz. A czekaj.
Join white.
Dwa kłamstwa i jedna prawda. Jestem, jestem, nie lubię dzieci.
<laughs>
Nigdy się nie dowiesz.
Grupowy strzał poza mną.
Jak to?
Group shot except me.
Dobra, walimy se bez Dawida.
Dawaj, no dawaj, dawaj. <laughs> To się nazywa Gambit, jakbyś nie wiedział.
A co mam robić?
Sprzedawać mi zwierzęta tutaj będziesz musiał. Będziesz musiał mi je...
Pół kilo kurczaka.
<laughs> Nie.
dwanaście pięćdziesiąt.
<laughs> A ty też na sprzedaż, tak?
Tu.
Czarny jesteś, tak?
Zwierzaków nie mam, dobra.
Placzu jestem K K.
Ja pierdolę.
Widzę.
Kuję jednego K. <laughs> Będzie K K K.
<laughs> Zamknij. K K K.
Pato, pato.
Kurczę, kocham kolorowych. <laughs>
Macie zwierzęta?
O, ale ty...
Nie mamy.
Mm, mm. Ty za wór. Penalny.
Zaczynamy sklep ze zwierzętami. Chłop obmacuje niedźwiedzia. <laughs> O, co za wór.
Co za wór?
O. Dzień dobry, przepraszam. Halo?
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana serdecznie.
Dzień dobry. Witam, witam serdecznie.
Czego pan tu szuka w moim pet shop?
Chciałem po prostu kupić troszeczkę akcesoriów dla zwierzaczków i może zapytać, czy pan posiada jakieś zwierzaczki u siebie, bo chciałem jakiegoś
Pato, pato, patrzysz?
Mm,
fajnego zaadoptować.
Pato, pato.
może coś się znajdzie, proszę pana. Widzi pan tu coś fajnego? Niech pan patrzy tylko. Oj, obroża. To dla mojej partnerki. Tutaj, ym, tak, to też dla mojej partnerki.
<laughs>
Proszę się nie przejmować. A to pan chce zwierzątko kupić.
No, kupić, adoptować, w zależności...
I to debilu powiedziałeś, że chcesz zabawki jakieś.
No powiedziałem akcesoria plus do tego jakiegoś zwierzątko zaadoptować, jeżeli pan jakieś ma.
A, to ty kupujesz akcesoria, a do tego sobie dokupujesz tak dodatkowo tylko zwierzaka, ta?
<laughs> Tak, dokładnie tak.
Bo to dla ciebie będzie, ty to będziesz do mordy. Ja pier... To może jakąś babeczkę?
<laughs> Może potem, może potem, jak będę głodny.
Sam robiłem.
To nie, raczej nie chcę. Tak.
Specjalnym kremem w środku.
<laughs> Nie, nie.
Yy, zwierzęta, tak? A jakie pana interesują?
Tak, tak.
Małe, duże, średnie, wielkie, włochate.
Może pan się tak do mnie nie przybliżaj, pan z mordy je... O. <laughs>
Przepraszam, z tym niedźwiedziem się przed chwilą lizałem. Może tylko może dlatego.
A, rozumiem, widzę, widzę, widzę. Troszeczkę podniecony, fajny wór, te sprawy, wiem. Jakoś pan ma ofertę tych zwierzątków? Nie mogę coś przejrzeć.
Tak, tak, tylko muszę wiedzieć najpierw, czego oczekuje mój klient. Małe, duże, średnie, wielkie, włochate, skórowe.
Yy, no już mówiłem, takie coś takiego... Coś takiego mniejszego, żeby właśnie był taki ala piesek, jakiś taki kompan do podróży.
Takiego, tak rozumiem, takiego malutkiego.
No, no, no nie taki, no może troszeczkę taki, coś takiego, wie pan, że mógł sobie zabrać, zabrać ze sobą do jakiejś tam podróży, wie pan o co chodzi.
Taki. To proszę chwilę poczekać. Uno momento.
Dobra.
Leonardo!
<laughs>
Ale abym wjechał na górę.
Ja już widzę tą więź między wami. Czuję tą chemię.
To jest żaba, tak? Ropucha.
Może być co chcesz, może być pies. Zaczekaj.
Ref.
<laughs>
Jeszcze tańczy!
Ale coś takiego bardziej futrzanego bym powiedział, takie nie jakieś takie oślizgłe.
A co ty kurwa rasisto, bo co?
A zrób miał.
Nie, nie, bo nie chcę po prostu,
A zrób miał, zrób miał.
Rasisto pierdolo.
chcę mieć ropuchy, wie pan?
Bo nie mam, nie, to jestem gorszy, tak? Bo nie mam sierści. To chciałeś powiedzieć, mam cię zagryźć, mam cię zagryźć?
Nie, nie gryź mnie, nie gryź mnie.
Mam cię zagryźć?
Uspokój się, uspokój się, Leonardo.
Przeproś i powiedz, że L G B T jest super.
Skakuj do garnka, Leonardo.
O nie! Ma mnie! Ma mnie!
Nie żaba, nie żaba. Takie oślizgłe takie te rzeczy, nie, nie, nie.
One nie są oślizgłe.
No ten wygląda na oślizgłego. I na co mi pasuje.
O ty kurwi powiedziałeś?
<laughs>
<laughs> Leonardo.
Możesz te garnki wyciągać cały czas non stop?
Nie, bo tu trzymam następne zwierzę. Uwaga, jak myślisz, co to jest?
<laughs>
Twój honor. A. Ty jesteś płci jakiej? Uwaga, uwaga! Tutaj prezentuje się Bóbr Matylda. Proszę bardzo, proszę bardzo. A
Miało być bez jakichś furazów.
to nie jest furas.
A co to jest?
Poczekaj.
E, <clears throat> czekaj, nie.
Przestaniesz!
Przepraszam, przepraszam.
Przestaniesz!
Poczekaj, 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 daj, daj, daj mi, daj mi. <clears throat> Actually, jestem wydrą. Nie jestem żadnym furasem, jestem zwykłą wyderką.
Idź, wracaj, wracaj.
Kurwy synie jebany, oddaj mi psa!
Wracaj. Nie.
Oddaj mi psa, powiedziałam!
Ej, ale chcie...
Oddaj mi psa!
Nie, nie. Leżał, leżał przy śmietniku.
Oddaj mojego psa, Ryszard, oddaj pieska!
Leżał przy śmietniku.
Ryszard, oddaj mojego pieska!
La, leżał przy śmietniku, leż, leżał przy śmietniku.
Ja jestem chora, Ryszard! Ryszard, oddaj mojego pieska, proszę, Ryszard!
Szmato, szmato.
Ała, ała!
Wracaj na rurę, na rurę wracaj.
Pomoc, policja!
Wracaj na rurę,
Policja!
Zabierz mnie stąd, zabierz mnie stąd, proszę.
kurwa, wracaj. Idź tu.
Chodź, chodź tędy, ty, patrz, uciekaj, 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 uciekaj tędy.
Bo tu biję wszystkich. Wolność! O, to była siostra, a jestem mężczyzną.
Zanóż cię, chodź tu. Trzymam cię, chodź tu, chodź, chodź tu.
Ała, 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 ała.
Chodź tu. Chodź tu.
Ty trochę wyglądasz jak Harry Potter teraz, muszę powiedzieć, w tych okularach.
Ronu, co on tu ma, patrz.
Pan posłucha, pan posłucha.
Ma taki future.
Ściśnij mi nosek, proszę.
Mniejszego, podręcznego zwierzaka, jak taki piesek, wie pan o co chodzi. Piesek najlepiej, rozumie pan?
Proszę, proszę mi na chwilę, proszę mi na chwilę. Mam skrzydła. Jestem twoim aniołem stróżem. Chodźcie, two for you, bierzesz dwóch albo nic.
Patrz, tak powoli, dawaj.
Ło!
O kury!
On idzie nas, czekaj.
Soli trochę.
O tak to jest.
Trzeba posolić atmosferę. Uwaga, uwaga, zapraszam najlepsze, najwspanialsze duo. Ben i Cf.
No jeszcze też się...
Ho, ho, po jakie mięśnie, skurwysynie?
Ja pierdolę.
Zys!
O tak, weź nas proszę się, manieru.
Niestety, oni są tak nierozdzielni, że tylko we dwóch możesz ich wziąć.
Ale...
T-pose!
Albo dwóch, albo żaden.
T-pose! T-pose mocniej!
Po...
Ale...
Te, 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 te.
Nie, nie będzie się pan z nimi nudzić nigdy.
Chodzi o...
Uwaga, bo ja atakuję!
Uwaga, bo atakuje, popie...
Uspokój się. Jak ty się nazywasz?
I Franek.
Franek.
Miau. Spierdalaj z tą łapą.
Franek!
Nie, proszę, tylko nie magiczna broń.
Ty wiesz, ty wiesz.
Da pan szansę, da pan szansę, proszę.
Słucham, słucham, jaki problem?
Ja potrafię sztuczki różne, pan zobaczy, ja umiem trendy.
Co się znowu panu nie podoba?
Ja będę gotował.
Proszę, pro...
Ma...
No. Panie Żak, chodzi o to, że ja jestem team psy, wie pan o co chodzi, naprawdę, i bardziej szukam czego...
Sam jesteś pies.
Ruffle! Ruffle!
Poczekaj, bo muszę tu coś zrobić.
Jeba, co ty robisz, kurde?
Ruff, ruff. Okej, chciałeś psa, masz psa. No dobrze, tutaj będzie tak. Mandacik za zbyt chujowe spodnie, przekroczenie prędkości.
<laughs>
Jak ci ucho opada, co jest tutaj?
Rachu!
Ała, ugryzł mnie! Co to ma być?
Haha, trzy pęto, frajerze!
Dobrze ci tak. On ma akurat wściekliznę.
Chodź się napier, taki mocny byłeś? Taki mocny byłeś?
Chodź cię po brzuszku podrapię, chodź, chodź, chodź.
O, pomizia mnie, o tak.
E, proszę bardzo.
Poczekaj, ja ci je oddam za darmo.
No. Ja ich nie chcę.
Założę... Nie, czekaj, poczekaj. Dodam ci do tego całe moje pieniądze i cały ten sklep, wszystko ci tam.
Nie, nie, nie potrzebuję.
Oni mnie tu trzymają. Oni mnie tu trzymają.
O, weź mnie, przystojniaku, weź mnie,
O, ja pier...
Sekretarko.
przystojniaczku.
Nie, nie, nie.
Pana córka, o co tu chodzi?
Nie, to jest jakaś szmata.
Nie, ja jestem jego matką, rozumiesz, jestem dziwką.
Ona tu się pląta.
<laughs>
Podotykaj mnie.
Chodź, ty zobaczysz, ty w ogóle zobaczysz, co tu się dzieje, bo ja już nie wytrzymuję. Ja się muszę z kimś tym podzielić. Ja
Co ty robisz, tym Arnoldo tutaj?
A! Wypierdalaj, wypierdalaj!
mam pomysł, mam pomysł, ostatni, chwila. Już wiem, już wiem.
Rzucam na ciebie magiczny czar, one man, one jar.
<laughs> Ja pierdolę.
Proszę poczekać, proszę chwilę poczekać, już mam pomysł, mam ostatni, ostateczny pomysł.
A jak przyprowadzi znowu swoją matkę, to wychodzę.
Nie.
O, dzień dobry, jestem matką Pitruchy, cześć. O, witam.
<laughs> Oho, nie, pan, niech pan nie grzebie.
Wygrzebałem z, z, z piwnicy.
Niech pan nie grzebie, nie chcę sobie.
Z zakątka w piwnicy leżał tam pod kocykiem, cały ukurzony, brudny, dlatego będzie teraz taki szary. Piesek, piesek.
Trzymał pan zakurzonego psa u siebie tyle czasu, <laughs> a pan nie wiedział, że tam jest pies?
Tak, tak, tak.
Pan go w ogóle karmił?
Nie. Chyba tu nie przyjdzie. O, jednak idzie.
<laughs> O, doszedł jednak. Ja pierdolę.
Zapadł w śpiączkę na chwilę. O, proszę, proszę.
Zajebisty pies. Co ty napisał?
Proszę popatrzeć. Jaki piękny pies.
O, o, no, stop! Czuję sukę. No, tam jest!
O, mam psa, mam psa, mogę go wyruchać. Gdzie jest pies?
Teraz na górze, na ręku go masz. <laughs>
Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Patrz się, umiem. Czary.
Ja pierdolę, co tu się
Iu, iu.
Chodź, chodź, piesku, chodź.
dzieje?
Ciebie też mogę wydymać.
<laughs>
O, teraz. O Boże, jak dobrze. Dobra, kasuję cię, kurwa, podwójnie. Podwójnie cię kasuję.
Zaraz ci na psa się sprzedam, rozumiesz?
Nie, proszę. Oni nie wiedzą, że tu jestem. Proszę, ja chciałem tylko psa kupić. O!
O, umarłeś.
Oj!
Co się stało?
Chyba przesoliłem. Chyba trochę przesoliłem.
<laughs>
<laughs> Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Patrz, on teraz powstanie z popiołów jak Feniks. A nie chcesz tego? Nie chcesz gołębia?
Nie, nie chcę gołębi, nienawidzę gołębi. Panie Żak, ja niestety tu nic nie znajdę, także dziękuję bardzo za pomoc, ale, ale nic takiego, nic z tego.
R P. Nie, nie, no ale chwila, ale daj mi szansę.
Nie no, <laughs> dałem panu z dziesięć szans, nie ma szans już.
Daj mi szansę.
<laughs>
Hej. Uuu. Uuu. Uuu.
Weźmy małpkę, weźmy małpkę, weźmy małpkę, małpkę.
Chodź tu, chodź tu, mały szmaciarzu, chodź tu.
Proszę, weźmy małpkę. No, jaka fajna małpka.
Idę na wjadę, wskoczę tak na ciebie, wskoczę.
Ej, a weź tak ryjem do mojego tego.
O, teraz.
O, to, to.
<laughs>
Poczekaj, odwrócę się. Dawaj, wjeżdżaj. Ty kur...
A ty myślisz, dla kogo ta buda?
Boże, pomocy, pomocy.
Pato, może tego weźmy, ten jest zajebisty. Pa, niebiesku.
Pomocy, pomocy, pomóż mi, proszę, pomóż.
A możesz głośniej, kurwa, bo ci nie słychać?
Umieram, debilu, jak mogę głośniej?
Pomocy.
Ej, on chyba
Panie Żak, pan go nie karmi? Co to jest?
Co tu się
Co
umiera.
dzieje?
to jest?
Co to jest?
Czemu, czemu on leży i zdycha?
Ja się pytam, co to jest?
No nie wiem, przyszliśmy i zobaczyliśmy to w krzakach.
Ukradłeś, ukradłeś moje zwierzę.
Nic nie ukradłem, mój...
Ukradł, ukradł, ukradł.
Zamknij pysk!
Wsadź go do więzienia, on mnie bije, wsadź go do więzienia.
Szczur.
Dzwonię na policję, już mnie nie będziesz więcej napier...
Płacisz teraz. Płacisz mi za nie.
Ale czemu to leży w ogóle tutaj?
Bo jestem głodny.
Bo nie stoi, nie widzisz, debilu.
Jestem głodny.
Zamknij mordę.
Elmo, proszę.
Masz trochę soli.
Mogę mu nasrać do ryja.
Nie.
Proszę, zrób to, zrób to, proszę.
<laughs>
<laughs> To chodź, chodź.
O, o, o.
Zjadłeś?
O, od razu lepiej.
Dobre?
Właśnie zobaczyłem, jak Stitch ożył przez gówno, nie? To jest...
To jest to.
Dobra, Elmo, idziemy gdzieś. Elmo, zabierz mnie. Można mówić.
Czemu ty patrzysz na hyt?
Elmo, bo takie samo woda głowie.
Ej, to mój, ja tu szczałem.
SIRVEN, zabieram go do domu.
Nie, moje zwierzę.
Nie, ja go nie chcę, bo on jest niebieski, niebiesku.
No to co?
Musimy wziąć białego.
Moje zwierzę.
Bo co?
Musi być biały.
To weź Żaka, paczki biały.
No, soli trochę masz, kurwa.
<laughs> Daj, daj, daj.
Przestań!
Bierz do buzi, bierz do buzi.
O!
Ci się do mordy.
Ja, ja nie jestem stąd.
A skąd ty jesteś?
Z Piątnicy, no bo skąd?
Ja pierdolę.
<laughs>
Ej, tu jest pies, tu jest pies do kupna. Pa, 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 pa.
Jebać psa.
Mam fetysz.
Ja, ja potrafię robić tak.
Ej!
A ty co kurwa robisz?
<laughs> Ten wygrywa, wygrywa, lepszy.
Tańczy z solą! Tańczy z solą!
<laughs>
Ciekawe, czy zje twoje gówno.
Dobra, to jednak bierzemy, bierzemy jego jednak. Bierzemy niebieskiego.
Ej! Nie! Patrz, patrz na mnie, ale patrz na mnie, patrz na mnie.
Niebieski idzie z nami.
Ja naprawdę umiem.
Misja zaliczona.
Dobra, Stitch, chodź na tu.
Nie, bierz kamerę, SIRVEN.
Będę ci ostro zapinał w dupę.
<laughs> Nie!
I teraz wypinaj od...
Posłuchaj, mam do ciebie pytanie takie, dlaczego... Dostałem twoje C V oczywiście, bardzo fajne, fajne tutaj wszystko. Chciałem zapytać cię, co możesz nam zaproponować, jakoby, żeby dołączyć do naszej rodziny, że tak powiem, jako to zwierzątko.
Co możesz wnieść do naszej rodziny? Co ty kur...
Zapisuję plusy.
Jeden jest plusem, a jeden jest kłamstwem. Nie umiem szczekać. Ale to plus jest, że nie szczeka.
Czekaj, do mikrofonu, czekaj.
Miau, miau.
<laughs>
<laughs> To chyba podróba.
Ja tutaj widziałem, że miał pan już doświadczenie jakby z rodziną, tak? Już był w jakiejś pan rodzinie?
Tak, tak, e, byłem. E, ochrona, to znaczy rodziny.
Mhm, i co tam się stało?
Byłem, kur...
Boom!
Niech pan powtórzy, bo nie musimy to na kamerę zapamiętać, to nagrę jeszcze raz na pewno.
Zginęli w wypadku.
Poczekaj, mikrofon włączę. Teraz.
Poszli na spacer i nie wrócili.
Aha.
Całkiem przypadkiem e, e, przyjąłem posiadłość, cztery samochody i dwa miliony.
A umiesz nagrywać go, a nie sam sobie vloga robisz?
Witam we vlogu!
Nagrywamy teraz, tak, robimy to.
No, czekaj, czekaj. Oh yeah! Bardziej, bardziej tym ruszaj!
Halo? Halo?
Bardziej! Tak jest!
Przepraszam, to jest poważna rozmowa. Po...
He, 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 he.
L, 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 L.
Let's go!
O, ma pan właśnie pracę jakąś?
A widzę, żebym był... Oczywiście, że mam pracę.
Czyli płacą.
Płacą, płacą. Mhm.
Jakby miał pan... <laughs> Jakby miał pan tak z pięć swoich wad...
To rowerem, rowerem.
Z pie... Z, z, wymienić swoich pięć wad, to co by to było?
Wada wzroku i druga
Mhm.
<laughs> Ale to jest kłamstwo, bo jednak masz wadę.
wada to brak wad.
Wadę wzroku. Tak, brak wad.
Brak wad dalej.
A pięć plusów jakby miał pan swoich wymienić?
Ja wiem! Pierwszą jest...
Dobra, teraz drugi. Na cmentarzu nie ma krzyży, są plusy. To dwa.
Mhm. Mhm.
Ja pierdolę, chcę z nim gadać. Ja zostawię to, niech to samo leci, dobra?
<laughs> Jakby pan tak mógł sobie tam przyjść do tego pokoiku, zaraz pana zawołam, jeszcze zobaczymy, jaka będzie... będzie...
Ja tam nie chcę iść.
<laughs> Niech pan tam wejdzie, zobaczymy.
Ja widziałem, co tam się, ja tam nie chcę iść.
<laughs>
Czekaj, muszę pierdnąć. O!
Widziałem w pana C V, że nigdy pan nie był zwierzęciem domowym, tak?
Nie zdarzyło mi się. Co najwyżej yy, byłem na pieska robiony.
<laughs>
Okej, to jest dobre, to jest dobre, trzeba zapamiętać.
A co pana skłoniło, żeby zostać właśnie naszym zwierzęciem domowym? Jakby nie rozumiem tego.
Co to, to nie jest do francuskiej restauracji?
Nie, nie, no w sensie widzę, że jest pan tutaj...
O! Dzień dobry, dzień dobry, pozdrawiam moją mamę i rodziców.
Ej!
Mm, powiem panu tak.
Aha.
Yy, pracowałem w tej restauracji, tak.
Aha.
Ja tak wychodzę na zaplecze, czasami patrzę na papieroska, tak. I tak patrzę, jak te wszystkie psy chodzą. Ludzie z tymi psami chodzą, jakie oni mają szczęśliwe życie. I ja pomyślałem, że to jest to, co ja chcę w życiu robić.
Bycie psem.
Tak, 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 zdecydowanie.
Mhm, a...
A to ci panu nie pasuje? Przecież pan szuka psa, to jakiś problem?
No bo, no ale właśnie nie widzę, że ma pan jakiekolwiek kompetencje do tego, tak? Poprzednik pana miał jakieś kompetencje już wcześniej.
I umiem szczekać.
Zaprezentuj pan.
Nie.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć!
Co ty robi? <laughs> E, jakby miał pan swoich pięć minusów wymienić?
Śmierdzi mi dupa.
Okej.
I to tyle.
Aha.
Więcej grzechów nie pamiętam.
Nie szczeknie pan, tak?
Dla ciebie mogę zajęczeć.
Nagry na nowego siura.
Niech pan szczeknie po prostu i będzie wszystko.
Nie, nie szczeknę, wstydzę się. Jestem wstydliwym psem. Poczekaj, bo ja jestem psem z, prosto z Anglii. Ja po prostu zapomniałem how.
Co pan robi, jak tak zapomniał pan hał?
Puszcza się.
O. Okej.
Uh, uh, uh. Ale chwila, ja panu pokażę moją sztuczkę.
<laughs>
Tata.
Hello, he, hello, hello.
Tata jest kola?
Nie ma coli, spierdala.
Tata <laughs> jest kola.
Hello, he.
Spierdala.
Tata, mogę na kolano?
No będę... <laughs> Spierdaj stąd!
Na kolano, tata?
He, hello.
Spierdaj!
To tu stanę, ja, ja mogę tak.
Ho, ho, ho. Ho, ho.
Spierdaj.
<laughs>
O, raz i dwa, lecimy! O, drylowiec! Dokopujemy się do Niemiec! O! A druga sprawa, to jadłem gówno z dupy.
Chodź tu, kamerę ustawiam, siadaj.
No nie będziesz mnie nagrywał, popier...
Siebie będę nagrywał, jak da, o, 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 rozumiesz?
Bycie. <laughs> Jesteś tępy. Wygrał pan, zostaje pan naszym nowym zwierzakiem, tak jest.
Pora na taniec zwycięstwa! No dobra, to teraz skoro wygrałem, to mogę przyjąć swoją prawdziwą formę. Transformacja!
O, cześć chłopaki.
Ładuję się. Chodź, <laughs> o, czy kur... Ło kurwa, mogę to rozpiąć?
O.
Proszę, przyjmij mnie, przyjmij mnie do swojego zamku, tato.
Hej. Miau. Ej, a Fritz mrozi, a czajnik podgrzewa. Ja pierdolę.
O Jezus Maria.
<laughs>
A twoja stara robi lo...
Tak, słucham? O co chodzi?
Byliśmy do weterynarza umówieni dzisiaj.
Przecież tu nie ma weterynarza. Tak, tak, rzeczywiście.
Tam jest.
Yy, tak, mamy tutaj... Yy, co mamy? Jeszcze raz?
Weterynarz?
Tak, tak, właśnie, właśnie tak. Yy, weterynarz. Yy, trzecie drzwi od środka. Co to jest rasa?
To jest, ja wiem co to jest, to jest belgijski łysy chuj.
A czy to prawda, że za, jak, jak weterynarz widzi rower, to szuka psa, bo widział łańcuch? No widzisz, kurwa, bez sensu.
Pana go nie będę leczyć.
<laughs>
Ja go nie będę leczyć.
Ej, a wykastrujesz go od razu?
Dlaczego to jest potrzebne?
Weź go wykastruj, bo on y, ruch w nocy. I nawet jak powiem, że mnie głowa boli, to on ma to w dupie.
Ty też chyba, ty też.
<laughs>
Dlaczego to jest konieczne?
Bo jesteś nowym nabytkiem naszej rodzinie, psem, musisz przejść wszystkie szczepienia i wszystkie, wiesz, zabiegi.
Proszę iść tam się przebrać. Już?
Zgolić tam się, skurwy.
Ej, nie, nagi jest, nagi jest.
Nie wyciągaj f***, co ty robisz?
Jakieś tam sprawdzić uzębienie, od razu może przy okazji jakaś kastracja, wie pan o co chodzi i
To
No, aha,
takie rzeczy.
ja, to ja nasikam do czajnika, idę nasikam do
mocz, okej. Dobra, nie, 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 nie,
Nie, nie,
czajnika, do
czekaj, nie, nie, nie,
nie, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź,
czajnika!
proszę, poczekaj, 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 chodź tu.
chodź.
Czajnik jest super!
Chcę herbatkę, chcę, ja chcę herbatkę.
<laughs>
Proszę, teraz niech mocz będzie z tobą.
Pokaż, pokaż ząbki, chodź tu.
A to...
Dawid, ja też chcę być wykastrowany.
No możemy zrobić ekspresowo, mogę po prostu, możemy wziąć sznurek, przywiązać do kaloryfera, w sensie jaja.
To poczekaj pan, poczekaj pan.
Potem weźmiemy, <laughs> widzi pan, widzi pan ten wózek?
Ała, kur... Stary, o drzwi i zamykasz drzwi.
Bierzemy, wsadzamy go na wózek i rozpędzamy tak szybko jak się da.
Ja nie chcę.
Pokaż, pokaż ząbki.
Eee, by cię strzelił. Eee, troszeczkę, no.
Ej, ale jemu arabskiej gogli się nie zrobi.
Chyba że masz takie rozciągnięte jaja. Jak baby w Afryce cyce.
On na pewno będzie miał zaraz.
Yy.
Ej, a dasz mi jego jajca, będę jak kulkami się jak bawił <laughs> podrzucał.
<laughs> Nic, nic. I co, jestem mocz? Okej, proszę, proszę sikać, proszę sikać.
Szczepienie jakby można...
Jezus moc w czajniku, w czajniku.
Proszę sik... Nie, proszę sikać.
Trochę.
Świe świeży musi być.
<laughs>
Też.
Z czego zrobione moje gówno? <laughs> Z kauczuku.
<laughs>
Ja pier...
Proszę jaja do wrzątku wsadzić, żeby się łatwiej...
Jaja do rządka.
Nie,
Ała!
Nie.
było trochę.
Mm.
Wstrzyknij mu eutanazję, proszę! Daj to.
Zostaw!
Dobra, ja wstrzykuję!
Zostaw! Nie!
Uwaga!
Zostaw pies!
To jest...
A!
Nie, to jest moja strzykawa z niedzieli.
I teraz wstrzyknę! Poczekaj, ej, nie, zostaw to! Y, dwadzieścia złotych albo wstrzyknę.
To jest moja strzykawa z soboty. To jest age.
O, to jest mefed.
To jest age.
A, to ja chcę trochę. Ej, bez kitu, ja nie mam fiuta, Dawid.
Nie, dobra, to to zębami, zębami zrobię, nie, nie ma sprawy.
Dawid! Czemu tu nic nie ma?
Myślę, że nie wiem, wydrzesz pis, nie masz fi... Coś, ona tylko się popłakał.
Nie mogę, mama śpi.
A.
Alkohol, kurwa, bo nie mam jaj!
Nie.
Przyszyj mi jego, przyszyj mi jego!
Może przyszyj... Ja mam właśnie chciałem powiedzieć, ja może przyszyję to jego.
<laughs> Przyszyj mi jego jajca!
Co jest, kur...
Ulepszyli mnie.
Steve, wszystko okej?
No nie do końca.
Nazywa się Benjamin.
Tak, to ja. Benjamin Giorgio.
<laughs>
Chodź, idziemy na lody.
Nie jest już piesek, to już nie jest piesek, proszę pana.
Nie, nie, ja chyba, chyba nie chcę znowu iść do domu jednak, wiesz?
Ha.
Ej, może jednak zostawmy, może nie miejmy lepiej zwierzaka.
Bo tak, bo tak
Może
No, może lepiej go
lekko niechcący,
jebać.
zostawmy tu, no.
Nie no proszę.
lekko niechcący ta jego krew z jajmi się ułożyła w pentagram i tu przywołałem jakieś parę demonów.
Ja pierdolę, to lepiej się bój, bo ci w
Dobra.
Może, może to przez to.
nocy przyjdzie, jak on to ci przecież cały czas.
No i mi pasuje. Nie mam chuja, ale oddam.
<laughs>
Pokażę ci, co to ukojenie, baby. Idziemy.
Nie, nie, ty zostajesz, ty zostajesz, Benjamin, ty zostajesz.
Tak, tak, już proszę, już wszystko.
Weźmy go.
Wami. Halo,
Ty zostajesz.
Weźmy go.
chłopaki.
Pajki Maciek jest fajny.
Idę z wami, no
Wszystko sprawdzone.
Maciu.
weź, nie ma opcji.
Nie, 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 proszę, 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 niech on idzie.
Proszę, niech pan zostanie, niech pan zostawi tutaj pieska.
Idę z wami.
Nie, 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 niech nie idzie, idź, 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 idź.
Nie, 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 nigdzie nie.
Będę ci robił loda.
I tak, i tak, i tak się będzie, i tak was będzie nawiedziać w nocy,
<laughs>
Dawaj.
wiecie o tym.
Spierd...
Też bym chciał, żeby mi robił loda.
Spoko.
Tobie też zrobię loda.
Też bym chciał. Też bym chciał.
Trzymaj. Trzymaj loda.
Też bym chciał.
Co jest, kur...
Proszę, proszę wyjść, już mo, może, możesz państwo opuścić mój gabinet?
Dziękuję panu za pracę.
Pozwiemy was.
Pozwiemy was, pozwiemy was, jesteście okropni.
Pozwiemy was. Słyszałeś, kur... Pozwiemy cię.
Jebać was, jebać was,
No
Pozwiemy cię, kurwa.
jebać,
dobrze, tutaj doku-
Pozwiemy cię.
pozwiemy was.
prawo jazdy i dokument rejestracyjny wozu poproszę.
Nie, pozwiemy się.
Nie mam, nie mam. Mam na rower.
Chcesz psa, kurwa?
Uciekaj.
Chcesz psa?
Nie całować.
Milion dolarów przelew!
Jak Godzilla teraz. pięć metrów. SIRVEN. Kurwa.
O!